Pierwsza wskazówka. Wykonując obliczenia, pamiętaj o jednostkach. Wynik liczbowy należy zapisać zawsze z jednostką, poza wielkościami, które są bezwymiarowe. Obliczenia możemy wykonywać bez jednostek, ale musimy je ujednolicić. Na końcu wynik zawsze musi być z jednostką. Za poprawny wynik bez jednostki nie otrzymamy maksymalnej ilości punktów. Jeśli uważasz, że jednostki we wzorze się skracają, nie musisz zamieniać ich na jednostki układu SI. Dodawanie i odejmowanie można wykonywać tylko dla tej samej wielkości fizycznej z taką samą jednostką. Dzięki rachunkowi na jednostkach można sprawdzić poprawność przekształconego wzoru. Działania na liczbach stosują się również do działań na jednostkach. Przykład pierwszy. W tym zadaniu mamy dwa sposoby rozwiązania. Albo zamieniamy energię i pracę na dżule i wtedy rozwiązujemy to zadanie, albo też w sposobie drugim zamieniamy to na elektronowolty i wynik podajemy w elektronowoltach. Wskazówka druga. Dokładnie analizuj tekst zadania. Zwracaj uwagę na warunki początkowe układu, dokładnie analizuj rysunki przedstawiające sytuację z zadania. Przykład pierwszy. W zadaniu tym mamy dwa sposoby rozwiązania. Albo zamieniamy energię i pracę na dżule, albo też zamieniamy to na elektronowolty. I tak, albo wynik podajemy w dżulach, albo też w elektronowoltach. Druga wskazówka. Dokładnie analizuj tekst zadania. Zwracaj uwagę na warunki początkowe układu, dokładnie analizuj rysunki przedstawiające sytuację z zadania. Zadanie przykładowe. Mamy tutaj na rysunku wahadło i siły, które działają na to wahadło, czyli siłę grawitacji i siłę reakcji, która jest wzdłuż sznurka. Jeżeli spojrzymy bardzo dokładnie na to zadanie, przeanalizując rysunki, to okazuje się, że wartości tych sił są różne. W związku z tym siła wypadkowa tych sił również się różni od kierunku i zwrotu. Więc w przypadku rysunku pierwszego mamy tutaj siłę dośrodkową, która jest skierowana dokładnie do środka okręgu, natomiast na pozostałych rysunkach już nie. Wskazówka trzecia. Trudne zadania rozwiązuj etapami lub sprowadzaj te zagadnienia do prostszych, które możesz rozwiązać. Mamy tutaj cztery prostopadłościany leżące na siebie. Mamy wskazać środek masy takiego układu, tak żeby się nie przewróciły. Więc należy to zadanie rozwiązać etapami, zaczynając od góry i sprawdzając, gdzie znajduje się środek masy układu najpierw dwóch prostopadłościanów, potem kolejnego, a następnie wszystkich czterech. W tym zadaniu środek masy takiego układu znajduje się 10 cm od początku skali. Wskazówka czwarta. W zadaniach złożonych uwzględniaj związki przyczynowo-skutkowe.
W tym zadaniu mamy trzy cząstki, które wpadają w obszar pola elektrycznego i pola magnetycznego jednorodnego i mamy zaznaczyć prawidłowe odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Cząstki 1 i 2 mają ładunek ujemny. Analizujemy to zadanie i twierdzimy, że te cząstki mają ładunek dodatni, gdyż odchylane są w polu magnetycznym w prawą stronę. Pole magnetyczne w obszarze między naelektryzowanymi płytkami jest zwrócone przed płaszczyznę rysunku. Nieprawda, jest ono zwrócone za płaszczyznę rysunku. Trzecie, informacje z rysunku wystarczają do stwierdzenia, że stosunek masy ładunku cząstki drugiej jest większy, stosunek masy do ładunku dla cząstki drugiej jest większy niż dla cząstki pierwszej. I jest to prawda, ponieważ ich tory mają różne kształty. Wskazówka piąta. Szukaj zawsze najkrótszej drogi rozwiązania. Wykonuj jak najmniej przekształceń. Podczas żmudnych, skomplikowanych obliczeń wartości liczbowe najlepiej wstawiać do ostatecznej postaci wzoru. Jeśli we wzorze wartości różnią się o wiele rzędów wielkości, to zapisuj je w notacji wykładniczej, przekształcając wzór lub wzory, stosuj uproszczenia, tak jak dzielenie równań stronami, czy też stosuj wzory skróconego mnożenia. Jeśli w obliczeniach występują równania kwadratowe, staraj się nie używać delty. Przykład. W tym zadaniu, jeżeli podzielimy stronami oba równania, otrzymujemy dosyć szybko wzór i ostateczny wynik 1,225. Wskazówka szósta. Właściwie interpretuj uzyskane wyniki obliczeń, zwracaj szczególną uwagę na ich znak. Minus przed wielkością wektorową informuje nas o tym, że zwrot wektora jest przeciwny do przyjętego zwrotu osi współrzędnych. Natomiast na przykład ujemna wartość natężenia prądu informuje nas o tym, że prąd płynie w przeciwnym kierunku niż wcześniej założyliśmy. Przykładowe zadanie. Mamy tutaj układ dwóch klocków. Jeden z nich leży na stole, drugi przewieszony jest przez bloczek i wisi na lince. Mamy określić, czy ciała układu przyspieszają, czy też zwalniają. Jeżeli policzymy poprawnie to zadanie, to okazuje się, że przyspieszenie, które uzyskujemy, ma znak minus. To znaczy, że układ nasz hamuje. Wskazówka siódma. Umiejętnie interpretuj wykresy i odczytuj z nich dane. Prawidłowo sporządzaj wykresy. Pole pod wykresem funkcji określonej zależności pewnych wielkości fizycznych może mieć sens fizyczny i być liczbowo równe innej wielkości fizycznej. Szybkość zmiany niektórych wielkości fizycznych w czasie pozwala odczytać informacje na temat innej też wielkości fizycznej. Gdy rysujesz wykresy funkcji, dobieraj odpowiednio skalę na osiach i rysuj tylko te części wykresu, które mają sens fizyczny.
Przykład. Dźwig pracował z narastającą mocą. Tutaj widzimy, że na początku ta moc była 2 kW, później w czasie zaczęła rosnąć. Jeżeli zwrócimy uwagę na to, że pomnożenie P razy T określa nam pracę, znaczy się, że pole powierzchni pod wykresem uzyskujemy w ten sposób pracę i ta praca wynosi 15 tysięcy dżuli. W innym przykładzie mamy tutaj zaznaczone punkty pomiarowe i mamy oszacować, jaka jest przybliżona wartość temperatury w cieczy w czasie 120 sekundy. W tym przykładzie, jeżeli spojrzymy na układy punktów pomiarowych, one wprawdzie nie układają nam się w prostą, ale jeżeli mamy oszacować przybliżoną temperaturę, możemy przybliżyć tą zależność jako zależność liniową i dzięki temu odczytujemy nasz wynik w przybliżeniu 53 stopnie Celsjusza. Wskazówka ósma. Pamiętaj o poprawnym obliczeniu niepewności pomiarowych i poprawnym zaznaczeniu ich na wykresie. Poprawnie zaokrąglaj wyniki obliczeń z dokładnością do cyfr znaczących. Poprawnie zapisuj wyniki pomiarów wraz z niepewnościami. Pamiętaj o poprawnym zaznaczaniu na wykresie punktów pomiarowych wraz z niepewnościami. Jeśli obliczasz niepewność wielkości fizycznej, która jest funkcją innych wielkości fizycznych, to uwzględnia niepewności wszystkich zmierzonych wielkości wykorzystanych w obliczeniach. Przykład. Podczas badania ruchu jednostajnie przyspieszonego ciało w czasie 1,5 sekundy przebyło drogę 63,4 cm. Oblicz przyspieszenie tego ruchu. Obliczyliśmy wartość tego przyspieszenia i wyszło, że po przecinku wychodzi to 0,06261728. Wiele miejsc tutaj po przecinku jest. Natomiast wynik, który zapisaliśmy w ten sposób, jest niepoprawny, ponieważ zmierzono czas z dokładnością do dwóch cyfr znaczących, zatem nasz wynik przyspieszenia powinien być zaokrąglony również do dwóch cyfr znaczących. Wskazówka dziewiąta. Poprawnie wykonuj działania na wektorach i iloczynach wektorowych. Jeśli mnożysz wektor przez skalar, będący liczbą dodatnią, to kierunek i zwrot wektora się nie zmieniają, a jeśli przez liczbę ujemną, to zmienia się zwrot wektora. Jeśli wektor rozłożymy na dowolne składowe, to rozkładamy je na składowe prostopadłe do siebie. Pamiętaj o podstawowych zasadach wyznaczania kierunków i zwrotów poszczególnych wektorów w iloczynie wektorowym.
W iloczynie wektorowym wektory leżą w płaszczyznach prostopadłych do siebie i jeżeli tak jest, to rysunek wektora oznaczamy kółkiem z kropką, jeżeli jest on skierowany w naszą stronę, czyli przed rysunek, natomiast za rysunek, jeżeli wektor jest w trzecim wymiarze, to rysujemy go jako kółko z krzyżykiem. Wartość wektora liczymy, mnożąc wartość wektora A i B oraz sinusa kąta pomiędzy tymi wektorami. W szczególnych przypadkach, jeżeli wektory A i B są do siebie równoległe, to wartość wektora C wynosi 0. Jeżeli wektory zaś A i B są do siebie prostopadłe, to wartość wektora wynosi A razy B. Iloczyn wektorowy nie jest przemienny. Należy pamiętać tutaj, że A razy B wektor nie jest to samo co B razy A wektor. Na przykład przy sile Lorentza jest to bardzo ważne, ponieważ tutaj należy pamiętać przy sile Lorentza, że ładunek, jeżeli jest ładunek dodatni, to możemy tutaj skorzystać z reguły lewej dłoni i dokładnie zwrot wektora jest określony przez kciuk wektora siły, przez kciuk. Natomiast jeżeli ładunek jest ujemny, to zwrot ten jest przeciwny. Kierunek jest taki sam, ale zwrot jest przeciwny. Wskazówka dziesiąta. Poprawnie stosuj aparat matematyczny. Niezbędna jest znajomość funkcji liniowej, funkcji kwadratowej oraz umiejętność interpretacji wykresów tych funkcji. W wielu zagadnieniach przydatna jest również znajomość odwrotnej proporcjonalności, czyli na przykład funkcji typu y równa się a przez x czy y równa się a przez x kwadrat. Przykład takiego zadania. Mierzono spadek napięcia na baterii w zależności od natężenia prądu płynącego w obwodzie. No i mamy wyniki naszych pomiarów, natomiast zależność napięcia na baterii opisuje nam wzór funkcji U od I równe E minus IRW. Zapisujemy go jako zależność liniową w postaci y równa się ax plus b. Zatem możemy w ten sposób określić współczynnik kierunkowy takiej prostej oraz wyraz wolny. Siła elektromotoryczna stanowi w tym wzorze parametr B, który odpowiada miejscu przecięcia z osią pionową, czyli z osią napięcia. Zatem siła elektromotoryczna w tym przypadku ma wartość 4 V. Dla punktu, w którym wykres przecina oś x, czyli tak zwane miejsce zerowe funkcji, równanie funkcji przyjmuje postać a równa się minus b przez x0. W takim przypadku RW, czyli opór wewnętrzny ogniwa, to 2 ohmy. Wskazówka 11. Obowiązują Cię również zagadnienia z trzeciego etapu edukacji, czyli ze szkoły podstawowej. Tutaj pamiętajmy przede wszystkim o tym, że są takie działy fizyki jak hydrostatyka, która również jest omawiana w szkole podstawowej, tak samo własności materii. Wszystkie te zagadnienia, które były przedstawiane w szkole podstawowej, a w szkole średniej albo były pomijane, albo też były to jakieś tam zdawkowe tutaj informacje na ten temat przekazywane, to jednak wszystkie te zagadnienia są dalej aktualne i na maturze mogą być sprawdzane.